Ligowe derby regionu Hetman Zamość, Górnik Łęczna zawsze są bardzo emocjonujące. Te rozegrane dziś w Zamościu też zapowiadały się ciekawie. Wszak obydwie drużyny walczą jeszcze o sporą stawkę.
Mam nadzieję, że zwycięstwem Hetmana, w ostatnich meczach Hetman co prawda przegrywał lub remisował, natomiast wyraźnie rosła jego forma, a ostatni mecz wygrany 5-0 z Wisłoką Dębica potwierdza to.
Derby rządzą się własnymi prawami, także trudno, trudno przewidzieć. No oczywiście przyjechaliśmy tu wygrać.
To stadion zamojskiego Hetmana, prawie 4000 ludzi, piękna słoneczna pogoda i znakomita atmosfera. Jak Państwo słyszeli, optymizm i w jednym, i w drugim obozie. Zielono-czarne stroje to piłkarze Górnika Łęczna, na czerwono w tym meczu Hetman Zamość. Przed tygodniem obydwa zespoły odniosły zwycięstwa. Górnik Łęczna, przypomnijmy, jest liderem trzeciej ligi i to piłkarze z Łęcznej lepiej weszli w to spotkanie. To czwarta minuta meczu. Sławomir Nazaruk z prawej strony boiska. Dośrodkowanie i Paweł Buśkiewicz był bliski strzelenia pierwszego gola w tym meczu. W 10. minucie Buśkiewicz trafia w słupek. To była bardzo dobra, chyba najlepsza sytuacja Górników w pierwszej połowie. Hetman, który początkowo wyszedł troszeczkę usztywniony, po tej sytuacji zaczął grać odważniej. To doskonała okazja, którą miał Wojciech Wolański, ale znakomicie spisał się Jakub Wierzchowski. Bardzo aktywny w tym meczu był Prejuce Nakoulma. To kolejny strzał napastnika Hetmana obroniony przez Jakuba Wierzchowskiego. Coraz składniejsze i coraz groźniejsze były ataki piłkarzy Hetmana Zamość. Coraz więcej problemów i pracy mieli obrońcy Górnika Łęczna. Na domiar złego to kontuzja, której w 24. minucie spotkania doznał napastnik Górnika Buśkiewicz. W jego miejsce na boisko wszedł Jakub Grzegorzewski, a to kolejna szarża Prejuce'a Nakoulmy, o tyle istotna, że żółtą kartką za faul ukarany został Veljko Nikitowicz. Hetman przeważał, Hetman stwarzał sobie sytuację, ale dość niespodziewanie gola zdobyli piłkarze Górnika Łęczna. Oto właśnie ta sytuacja, 34. minuta, przepiękne uderzenie Rafała Niżnika i Górnik prowadził w tym meczu 1-0. Ale Hetman niemal natychmiast próbował wyrównać. Tym razem ta sztuka się nie udała, główkował Serge Tiema. Górnicy mieli kolejną okazję. Dobre odegranie piłki przez Grzegorzewskiego do Szymanka. A w 45. minucie było 1-1. <clears throat> Przepiękne uderzenie Marka Piotrowicza i wyrównujący gol dla Hetmana. To sytuacja już po zakończeniu pierwszej połowy. Druga żółta kartka za protesty dla Nikitowicza, w efekcie czerwona. A to sytuacja, która przesądziła o losach meczu. Gol Prejuce'a Nakoulmy.
Była troszkę trudna piłka, ale na każdy trening mam całą bramkę bez bramkarza i trenuję zawsze, bo czasami mi nie wychodzi.
Czasami nie wychodzi, ale dziś na Kulmie wychodziło. Strzelił drugiego pięknego zresztą gola po ładnej akcji dla Hetmana w 50. minucie i był chyba najlepszym zawodnikiem tego spotkania. To już koniec i Krzysztof Cenkowski. Hetman Górnik Łęczna 2-1, zasłużona wygrana Zamościan.
Duża radość, tym bardziej, że mecz był bardzo dramatyczny. Graliśmy z liderem u siebie i co tu dużo mówić. Zespół Górnika Łęczna do tej pory przegrał tylko jedno spotkanie w tej rundzie. Także wiedzieliśmy, jaki to będzie rywal, że mecz będzie ciężki. No ale gra dzisiaj mojego zespołu i ich ambicja przerosła Łęczną.
Oto komplet wyników 29. kolejki trzeciej ligi piłkarskiej.